Znacie kogoś, o kim powiedzielibyście, że jest klasycznym przykładem niedojrzałości do relacji? Jak pokazują statystyki, w Polsce około jednej trzeciej małżeństw kończy się obecnie rozwodem i jest to liczba, która od lat rośnie. Ile nieformalnych związków się rozpada? Jest to praktycznie nie do oszacowania, ale zapewne wiele, zważywszy, że wedle jeszcze innych statystyk zakochujemy się aż cztery razy w ciągu życia i przeciętnie mamy w nim kilka związków. Średni czas zaś trwania jednej relacji romantycznej to trzy lata. Oczywiście to nie jest tak, że relacje rozpadają się tylko przez niedojrzałość jednego lub obojga partnerów. W przypadku małżeństw e, jako powód zakończenia związku podaje się w czterdziestu procentach przypadków e, słynną niezgodność charakterów. Ciężko mi się jednak oprzeć wrażeniu, że stoi za tym pewnego rodzaju niedojrzałość do podejmowania tak dużej mimo wszystko decyzji. Logiczne wydaje się też, że człowiek nie rodzi się gotowy, dojrzały do zbudowania poważnej relacji. Jeżeli jednak taki związek w swoim życiu buduje, to znaczy, że w którymś momencie tę dojrzałość w końcu osiągnął. Tylko kiedy się to dzieje? Wraz z uzyskaniem pełnoletności, po ukończeniu studiów, kiedy w metryce pojawia nam się trójka z przodu? Znów intuicyjnie chyba możemy założyć, że jest to bardzo indywidualny punkt i każdy zmierza do niego w swoim tempie. Określenie niedojrzałość kojarzy się też mocno negatywnie. W końcu chyba nikt z nas nie chce być za mało dojrzały do czegokolwiek. Tymczasem niektórzy ludzie mogą w ogóle nie być stworzeni do bycia w związku, więc ciężko w ich przypadku mówić o dojrzewaniu do niego czy niedojrzałości. A co z pozostałymi? Czym jest taka niedojrzałość, skąd się bierze i jak ją przezwyciężyć? Oraz dlaczego uważam, że byłoby bardzo dobrze dla nas wszystkich, gdybyśmy takiej niedojrzałości byli dużo bardziej świadomi, nie wstydzili się jej i dawali sobie czas, żeby spokojnie do takich kwestii jak związek dojrzeć. I jeżeli Was zaciekawiłem, to zostańcie ze mną. Tradycyjnie chciałbym Was też zaprosić na mój Instagram, Człowiek Absurdalny, ale z tym zastrzeżeniem, że postanowiłem dość mocno zmienić sposób prowadzenia tamtego profilu. Mniej tam będzie takich typowych psychologicznych ciekawostek. Myślę, że ich jest już dosyć tutaj na kanale, chociaż oczywiście też nie ucieknę od psychologii, filozofii, literatury, którymi na co dzień się zajmuję, ale więcej będzie takich osobistych inspiracji. Więc jeżeli jesteście ciekawi, co czytam, co piszę, co jeszcze innego tworzę, co lubię, co myślę, co czuję, to to jest świetne miejsce, żeby lepiej zgłębić mój taki wewnętrzny świat. Serdecznie zapraszam. Rozdział pierwszy. Lęk przed bliskością i zaangażowaniem.
Jednym z powodów, dlaczego nie potrafimy niejako osiągnąć dojrzałości do zbudowania poważnej, zdrowej, dojrzałej relacji, pomimo nawet szczerych chęci, są dysfunkcyjne schematy myślenia i zachowania, które nabyliśmy w ramach naszych wcześniejszych doświadczeń. O osobach, które mają problemy z wchodzeniem w i podtrzymywaniem głębokich relacji romantycznych, pomimo nawet wielu prób, mówi się często, że cierpią one na lęk przed bliskością lub zaangażowaniem. Blokujący lęk o różnym nasileniu może być efektem na przykład zranień i przykrych doświadczeń we wcześniejszych związkach, ale zazwyczaj ma swoje źródło głębiej, w doświadczeniach z okresu dzieciństwa i pierwszych, modelowych dla całego późniejszego życia, relacjach z rodzicami. Efekty te często zresztą się też na siebie nakładają. Ktoś przez skomplikowane i dysfunkcyjne relacje z rodzicami doświadcza kolejnych nieudanych związków i zranień, które to tylko potęgują jego późniejszy lęk i nasilają zachowania sabotujące. Warto też pamiętać, że lęk może być często nieuświadomiony. Ktoś może odczuwać potężne pragnienie budowania relacji, nawet z konkretną osobą, ale w kluczowych momentach robić uniki, uciekać, samemu ranić, byle tylko z tej relacji nic nie wyszło. Czasami lęk występuje na tak głębokim poziomie, że ktoś świadomie może uważać, że głębsze relacje nie interesują go w ogóle, co może w rzeczywistości wynikać z tych bardzo trudnych, podświadomych emocji. Ale też nie musi tak być. Czasem, na przykład na pewnym etapie, może to wynikać z rzeczywistego braku potrzeby wiązania się. Dość częsta jest za to sytuacja, że osoba odrzucona próbuje wmówić drugiej, że jej brak chęci do budowania czegoś głębszego jest tak naprawdę wynikiem ukrytego strachu. Najczęstsze objawy takiego lęku, których jeszcze raz nie należy nadinterpretować, ale jeżeli występuje kilka z nich, to warto się nad nimi zastanowić, to brak nawiązywania nowych relacji, unikanie kontaktu fizycznego, brak umiejętności utrzymywania relacji przez dłuższy czas, nawiązywanie wyłącznie relacji powierzchownych, niechęć lub niemożność do deklarowania uczuć, brak ogólnej umiejętności mówienia o swoich emocjach i uczuciach, kończenie relacji zaraz po pojawieniu się pierwszych problemów, szukanie powodów, dla których związek nie ma sensu, nie może się udać, unikanie trudnych rozmów w związku, usilna potrzeba słyszenia deklaracji i zapewnień od partnera, sprzeczne emocje wynikające z powodu przebywania w związku. To skąd się biorą tego typu lęki? Jakie sytuacje w dzieciństwie przede wszystkim do nich prowadzą? Pierwszym, najbardziej chyba oczywistym modelem jest sytuacja porzucenia przez jednego lub obojga rodziców, ale także częsta nieobecność rodzica, na przykład przez tryb jego pracy lub nawet brak emocjonalnej relacji pomimo fizycznej obecności, co paradoksalnie zdarza się najczęściej. Tego typu doświadczenie może w dość oczywisty sposób generować lęk, że sytuacja w dorosłej relacji się powtórzy i nieznośne uczucie opuszczenia, odrzucenia czy osamotnienia powróci. Silny lęk przed bliskością w związku paradoksalnie może też jednak wynikać z postawy, wydawałoby się, odwrotnej, kiedy rodzica lub rodziców jest teoretycznie za dużo. Nie chodzi jednak oczywiście o czas wspólnie spędzany, a o jego jakość. Głęboki lęk przed bliską relacją z drugim człowiekiem mogą bowiem zasiać rodzice nadopiekuńczy, dominujący, kontrolujący, autorytarni, emocjonalnie wykorzystujący i uzależniający. Często w takich przypadkach mówi się o budowaniu przez rodzica bardzo niezdrowej relacji, tak zwanej symbiotycznej. Dorosły człowiek przez tego typu doświadczenia może panicznie bać się relacji jako obszaru, który go pochłania, dominuje, drastycznie ogranicza. Miłość kojarzy się takiej osobie z czymś, przed czym wprost ciężko się obronić. Destrukcyjny wpływ na stosunek człowieka do relacji mają też rodzice akceptujący dziecko tylko warunkowo, w wybranych sytuacjach. Tacy, którzy są skorzy do krytyki i karania dystansem fizycznym i emocjonalnym. Tego typu model wychowawczy zaszczepia w nas przede wszystkim poczucie, że do związku jesteśmy niewystarczający lub bardzo łatwo w każdej chwili tacy możemy się stać. Napięcie w budowaniu czegokolwiek z drugim człowiekiem przez ciągłą obawę przed odrzuceniem lub karą może być więc nie do wytrzymania. Częstym powodem lęku jest też poważnie zaburzone środowisko domowe, na przykład przez panujący w rodzinie problem alkoholowy, ale też na przykład chorobę psychiczną, bardzo trudną sytuację materialną czy inne tragiczne wydarzenia. Tego typu dzieciństwo pozostawia w ludziach bardzo często głębokie przeświadczenie, że nie zasługują w życiu na szczęście, na miłość, na spokój ducha, a bez takiej elementarnej wiary bardzo ciężko jest zbudować cokolwiek trwałego. To, jak różne doświadczenia na nas wpłyną, jest oczywiście sprawą bardzo indywidualną. Nasilenie lęków i blokad może być więc bardzo zróżnicowane. Bez uporania się jednak z takim wewnętrznym sabotażem bardzo ciężko jednak mówić o dojrzałości do zbudowania z drugim człowiekiem czegoś poważnego. Nie jest też jednak tak, że z trudną przeszłością trzeba się uporać w stu procentach, zanim się będzie gotowym na związek. Często jest to bowiem praca na całe życie. Jeżeli jednak nawet pierwsze kroki nie zostaną poczynione, człowiek nie zyska świadomości swoich trudności i ograniczeń, nie zacznie nad nimi na poważnie pracować, chociażby na psychoterapii, to jego podejście do wchodzenia w relacje ciężko będzie nazywać dojrzałym i dającym prawdziwe szanse na powodzenie. Co jednak z osobami, które miały dobre wzorce i doświadczenia i przed związaniem się nie blokuje ich żaden lęk ani dysfunkcja? Od czego u nich będzie zależeć proces dojrzewania do relacji? Rozdział drugi. Po co nam właściwie związki?
Przygotowując się do tego odcinka, przeczytałem trochę artykułów z portali psychologicznych na temat niedojrzałości do relacji i trafiłem tam na sporo stwierdzeń w stylu: współcześni mężczyźni unikają bliskości. Ich styl to krótko, szybko i przyjemnie. Szybko się nudzą, są egoistami, zależy im tylko na zaspokajaniu swoich potrzeb, głównie seksualnych, ale też pokazywaniu się wspólnie, wyjściu razem do kina, wyjazdach we dwoje, wspólnym poimprezowaniu. Generalnie więc zwraca się uwagę, że stereotypowo to mężczyźni mają większy problem z dojrzewaniem do relacji, choć pojawiają się też opinie, że i coraz więcej kobiet żyje w ten sposób. Oczywiście brzmi to jak opis płytkiego, powierzchownego, hedonistycznego życia, a przecież chcemy wierzyć, że w życiu chodzi o coś więcej. Ale czy droga do tego więcej, do prawdziwej głębi istnienia, doświadczania, tworzenia, przeżywania rzeczywiście wiedzie akurat przez poważny związek? Osobiście uważam, że zbyt rzadko zadajemy sobie pytanie, dlaczego w ogóle chcemy być w relacji, a zbyt często pakujemy się w nie bezrefleksyjnie na zasadzie, bo tak trzeba, bo wszyscy tak robią, w tym oczywiście wszyscy nasi znajomi, bo tego wymaga od nas nasze środowisko, na przykład nasi rodzice. Nie zrozumcie mnie źle, nie jestem przeciwny poważnym związkom, ale mocno wierzę, że dojrzałość do czegoś wiąże się z pełnym zrozumieniem i świadomością tego zjawiska. Dlatego też pytanie, dlaczego chcę coś z kimś budować, jest dla mnie pytaniem zasadniczym. Przez stulecia związanie się z kimś na stałe, założenie rodziny wiązało się wprost z przetrwaniem, stabilizacją sytuacji materialnej i bezpieczeństwem. Bardziej dotyczyło to kobiet, które wręcz nie miały alternatyw, ale samotny mężczyzna też absolutnie nie miał lekko. Czasy się jednak mocno zmieniły. Problem nie zniknął zupełnie, ale w krajach rozwiniętych dla bardzo wielu ludzi znalezienie sobie partnera nie jest już egzystencjalną koniecznością, ale opcją. Samotnie można też wieść na bardzo wielu poziomach przyzwoite i bardzo komfortowe życie. Ważny przekaz, jakoby związek, w szczególności małżeński, był kluczowym celem życia, płynie oczywiście też ze strony religii chrześcijańskiej, której nawet jeśli sami nie wyznajemy, to jednak żyjemy w ukształtowanej przez nią w dużej mierze kulturze. Chociaż mnie osobiście od dawna bawił pewien paradoks, że naszym wyznaniem katolickim zarządzają akurat osoby, które ze związkami, przynajmniej oficjalnie, nie mają za wiele wspólnego, a ich życie to w zdecydowanej mierze życie samotne. W Piśmie Świętym możemy też znaleźć fragmenty, z których wynika, że sam Jezus nie był też wcale wielkim entuzjastą instytucji małżeństwa. W Ewangelii według świętego Mateusza możemy przeczytać na przykład: Rzekli mu uczniowie, jeśli tak ma się sprawa człowieka z żoną, to nie warto się żenić. Lecz on im odpowiedział: Nie wszyscy to pojmują, lecz tylko ci, którym to jest dane. Bo są niezdatni do małżeństwa, którzy z łona matki takimi się urodzili. I są niezdatni do małżeństwa, których ludzie takimi uczynili. A są i tacy bezżenni, którzy dla Królestwa Niebieskiego sami zostali bezżenni. Kto może pojąć, niech pojmuje. Przyznam, że znalazłem kiedyś przypadkiem ten fragment i dokuczałem nim przez całe liceum naszej katechetce, która nijak nie potrafiła z niego wybrnąć. No ale jak wiadomo, Pisma Świętego nie można brać dosłownie. Do wiązania się na poważnie, najlepiej formalnie, żeby jeszcze wydać na świat potomstwo, mocno zachęca nas też państwo, prowadząc chociażby politykę prorodzinną, ale też odpowiednio edukując nas już od najmłodszych lat. I co ciekawe, nie jest to wcale cecha szczególna obecnej, dość bliskiej Kościołowi władzy. Prorodzinny był i będzie każdy rząd, bo jest to po prostu w jego wymiernym interesie. Na zastępowalności pokoleń jest bowiem oparty chociażby nasz system emerytalny. Może więc oznacza to, że związanie się z kimś jest po prostu wyższym dobrem, a bycie singlem na dłuższą metę czystym egoizmem. I tutaj niestety sprawa okazuje się wcale nie taka prosta, bo na przykład z perspektywy planety i ekologii jest nas już dostatecznie dużo. Nie jestem też zwolennikiem stwierdzeń, że nasz indywidualizm, wolność, samotność to wynik tych naszych konsumpcyjnych czasów, czy wręcz pewnego rodzaju dysfunkcja emocjonalna. Uważam, że niestety związki też, nawet te bardzo poważne i na całe życie, traktujemy coraz częściej w sposób typowo konsumpcyjny, jak kolejny produkt do nabycia, wymarzoną zabawkę czy po prostu cel do zaliczenia. Mnóstwo ludzi w związek też ucieka, uwiązuje się partnera, daje mu się wręcz pochłonąć, bo psychicznie nie potrafi być sama, nie potrafi w pojedynkę poradzić sobie z życiem. Z argumentów, które dużo bardziej mnie przekonują, to badania wielokrotnie wykazały, że ludzie będący w stałych związkach żyją generalnie dłużej i lepiej oceniają swoje życie. I ja też mam takie przekonanie, że dobry związek może być dla nas prawdziwym wsparciem, nauką i okazją do wspólnego wzrostu. A to są akurat wartości, które bardzo cenię. Kluczowy jednak w przykładzie jest przymiotnik dobry, bo jak pokazują te same badania, może i single żyją krócej, ale najkrócej i najsmutniej żyją ci, którzy są w złych, niszczących ich związkach. Do czego jednak zmierzam w tym rozdziale? Uważam, że nie dojrzeje do związku naprawdę ten, kto absolutnie szczerze nie odpowie sobie na pytanie, dlaczego w ogóle chce budować z drugim człowiekiem coś poważnego. Rozdział trzeci. Cierpliwe dojrzewanie do relacji.
O ile lepszym miejscem byłby świat, gdyby w związek na poważnie wchodzili tylko ludzie, którzy do takich związków dojrzeli. Dodałem to na poważnie, bo prawda jest taka, że pierwsze doświadczenia, młodzieńcze związki, relacje, które za wspólną zgodą i świadomością niekoniecznie prowadzą do bycia razem przez całe życie, też bywają ludziom potrzebne. Przede wszystkim bardzo wiele potrafią nas nauczyć. Co ciekawe, doświadczenie zakończenia złego związku w sposób świadomy, zdrowy i asertywny też potrafi być bardzo cenną lekcją, która finalnie pomaga nam zbudować tę najważniejszą relację. W tym temacie trafiłem na przykład na bardzo fajną wypowiedź psychologa oraz terapeuty, między innymi par i małżeństw. Można nie wchodzić w relację z powodu strachu. Można również dlatego, że wszystkie znane sposoby radzenia sobie z problemami, które w nich zwykle występują, zawodzą i potrzeba tak radykalnego rozwiązania jak odejście, aby się obronić. Ten drugi przypadek to rozwój, budowanie siebie. Tego typu niedostępność, bycie świadomym znikającym punktem prowadzi do klarowania się wewnętrznego przekonania, że w pokonywaniu problemów nie jest się kimś bezsilnym, bezwolnym, zdanym jedynie na zewnętrzny wpływ. To wzrastające przekonanie pozwoli w przyszłości nie sięgać do ostatecznych rozwiązań polegających na unikaniu. Paradoksalnie więc ponownie, osoba dojrzała do poważnej relacji to osoba, która relację potrafi też kończyć, potrafi odejść i być sama. Bardzo spodobała mi się kiedyś myśl ze słynnej książki Siedem nawyków skutecznego działania Roberta Coveya, wedle której, aby zbudować zdrową relację z ludzi zależnych, którymi jesteśmy jako dzieci, musimy stać się najpierw ludźmi niezależnymi, prawdziwymi dorosłymi, co też wcale nie dzieje się automatycznie razem z ukończeniem osiemnastego roku życia, bo zdaniem Coveya zdrową relację mogą stworzyć tylko dwie osoby niezależne, tworząc właśnie tak zwaną współzależność. Na podobną diagnozę natrafiłem też kiedyś oczywiście u Fromma, który stwierdzał, że we współczesnym świecie zbyt wiele jest par, które daleko są jeszcze od osiągnięcia takiej osobowej, pełnej autonomii i nauczenia się brania pełnej odpowiedzialności za swoją wolność. Dlatego też związki są dla nich bardzo często ucieczką przed tą własną wolnością i raczej takim niezdrowym poszukiwaniem sobie kolejnego rodzica. Bo ilu z nas, zanim zdecyduje się na poważną relację, pracuje najpierw nad własną dorosłością, stabilnością, emocjonalną dojrzałością i niezależnością. Stara się najpierw dokładnie zgłębić samych siebie, zrozumieć swoje cele i motywacje, zbadać własne potrzeby, a także słabe i mocne strony. Oczywiście to nie jest tak, że związek ma zakończyć ten proces, bo generalnie trwa on całe życie, na tym polega osobowy wzrost. Kluczowy jest jednak punkt osiągnięcia tak zwanego wglądu w siebie, bez którego to wszelka prawdziwa praca nad sobą jest tak naprawdę niemożliwa. Dlatego, tak jak powiedziałem na początku tego materiału, myślę, że zbyt często do myśli, że być może jeszcze nie dojrzeliśmy do związku, podchodzimy w sposób negatywny.
Tymczasem uświadomienie sobie, że ten proces musi trwać i że warto dać sobie na niego czas, mógłby oszczędzić i nam, i innym ludziom bardzo wielu zranień i rozczarowań. Należy też pamiętać, że każdy przechodzi przez ten proces we własnym tempie i tak naprawdę nie ma jedynego dobrego punktu w życiorysie na jego zakończenie. Myślę też, że dużo lepiej czasami poczekać i upewnić się, że już naprawdę jesteśmy gotowi na budowanie czegoś poważnego, niż pospieszyć się i trochę w ten sposób zahamować proces swojego dojrzewania przez zbudowanie niedojrzałego związku. Smutny jest bowiem fakt, że wielu ludzi do relacji nie dojrzewa nigdy, a w wielu przypadkach wcale nie musiało tak być, gdyby tylko ci sami ludzie dali sobie możliwość przejścia tej drogi do dojrzałości w odpowiedni sposób, w odpowiednim dla siebie tempie. Tyle na dzisiaj moich dzisiejszych rozważań. Jestem ciekaw, jak Wy się odnajdujecie z tym, co tutaj powiedziałem. Liczę tutaj na, na interesującą dyskusję. Może Wasze doświadczenia, jak u Was wyglądała ta droga do dojrzałości, albo gdzie jeszcze widzicie pewne przeszkody albo punkty, które należałoby, w myśl tego, co tutaj mówiłem, przejść, żeby poczuć się rzeczywiście dojrzałym. Jak w ogóle oceniacie to, czym jest ta dojrzałość? Jak można się przekonać o tym, w jakim miejscu na tej ścieżce się znajduje? Tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że będzie fajne uzupełnienie tego, co tutaj już w materiale się pojawiało. Wiem, że dużo ludzi czyta komentarze i często tutaj właśnie jeszcze taka wartościowa dyskusja bardzo wzbogaca materiał. Zapraszam jeszcze raz na Instagram po bycie też bliżej ze mną, po, po więcej informacji o tym, co jeszcze tworzę, czym się zajmuję na co dzień, co gdzieś tam zajmuje moje myśli. To są też czasem niezłe, nieźle można wywnioskować z tego, o czym będą kolejne, myślę, materiały. Zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robiliście i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.